Panie trenerze, gratulujemy zwycięstwa. Wynik oddaje to, co się działo na murawie, według pana?
Powiem tak, no pierwsze śliwki robaczywki, gdyż mieliśmy w drugiej połowie kilka sytuacji, żeby już ten mecz może szybciej skończyć. Uniknęlibyśmy tych nerwów w końcówce, a tak nie wykorzystujemy sytuacji. Pogoń strzela na 3-2 i mogło się zdarzyć wszystko. Dlatego musimy na chłodno sobie przeanalizować ten mecz. Cieszymy się z 3 punktów, ale musimy też porozmawiać z zawodnikami o tych sytuacjach.
Dwa razy stałe fragmenty zdecydowały o tym, że strzeliliście drugiego, trzeciego gola.
No tak, no, stały fragment jest bronią jedną z wielu, dlatego no, dzisiaj się udało, wpadło, fajnie, cieszymy się, ale też wiedzieliśmy, że tutaj Pogoń, trener Walkusz też lubi na stały fragment zwrócić uwagę. No dzisiaj troszeczkę inaczej się potoczyło i to my się cieszymy z bramek strzelonych po stałym fragmencie.
Początek meczu dla Pogoni, tak 10 minut, strzelili gola. Później natomiast wy wyruszyliście i Pogoń się cofnęła i do końca w sumie pierwszej połowy to wydyktowaliście warunki.
No tak, no my wiedzieliśmy, że Pogoń troszeczkę się cofnie i będzie raczej nas przyjmie na własnej połowie, stąd wiedzieliśmy, że atak pozycyjny będzie pewnie w głównej mierze się odbywał i tak też się stało pod koniec pierwszej połowy. Ale mówię, ten pierwszy początek tak, przespaliśmy, no musimy nad tym popracować i wyciągnąć wnioski, żeby od początku wchodzić skoncentrowanym, myśleć o tym, co się dzieje na boisku i zapobiegać takim sytuacjom.
Po tym, co zobaczył pan tutaj, na co stać Pogoń według pana?
Myślę, że Pogoń może spokojnie powalczyć o środek tabeli, bo mówię, no to, że jest Beniaminkiem, to nic nie znaczy, bo też i są wzmocnienia, jest dobry trener, także życzę Pogoni jak najlepiej już teraz do końca jesieni, a na wiosnę no, wszystko tylko nie w pierwszym meczu.
O co Kalisz gra w tym sezonie?
O zwycięstwo w każdym meczu.
Okej.